Siema, no to następny dzień mojego ulepa, lepienia mojego ulepa. Szlifuję powoli już tą listwę pod progiem. Cała jest jakoś odtworzona, no to jeszcze trzeba po prostu zaklepać tutaj na jancik. Ale całość jest już mniej więcej odtworzona. W paru miejscach będę jeszcze musiał smarknąć, tam gdzie na przykład się zrobiły takie dziurki w spawach. To to chcę dosmarkać jeszcze raz, przeszlifować i będzie można wymieniać próg. Tutaj muszę to zeszlifować i zaraz będę powoli pasować próg. Cała ta dolna krawędź jest zrobiona. Górę jeszcze będę szlifować. Tutaj z tyłu była korozja, to ją usunąłem. Już tutaj z przodu jest jeszcze też takie ognisko. Po prostu to zaraz zeszlifuję szlifierką. Zeszlifuję całą tą blaszkę, żeby ona była cieńsza. Tak do tych momentów, tak jak idzie próg. Żeby to mi siadło niżej. I będę musiał jakoś dobić próg, gdyż na tej krawędzi tutaj jest praktycznie kąt prosty, natomiast sam próg idzie delikatnym łukiem, więc to trzeba będzie po prostu doklepać chyba na aucie, na hama, bo innego pomysłu nie mam. Zarówno z przodu, jak i z tyłu. Myślę, że ważniejsze jest, żeby się drzwi otwierały i zamykały, niż żeby ładnie przylegała ta dolna listwa, była idealnie, więc zacznę spawać próg od góry. Zrobię sobie z 2-3 smarki. Tutaj, no powiedzmy tutaj, gdzieś na środku, gdzieś tutaj, na środku, w sensie do tej krawędzi. To samo zrobię z tyłu i będę starał się dociągnąć tak smarknięty próg do dołu. Jeżeli mi się to uda, no wtedy go przyłapę od dołu jakoś tam też w paru punktach i będę już to spawał całe kawałek po kawałku. No innego pomysłu nie mam. Nie wiem, jak to zrobić lepiej. W każdym razie wzmocnienie no, zdaje się być bardzo solidnie naprawione. No jeszcze wiadomo, jakieś śmieci zostały, to wszystko trzeba będzie. Co się da, to uciąć, co się nie da, to doklepać młotkiem, zagiąć i tyle. I zaraz się biorę za czyszczenie całego tego wzmocnienia od zewnątrz, przynajmniej tam, gdzie się daje wyczyścić. Pomaluję to epoksydem. No i po pomalowaniu epoksydem będę to zamykał tym progiem. Jeżeli dobrze pójdzie, to już dzisiaj, najpóźniej jutro próg będzie wstawiony i przechodzimy do tylnego nadkola. Więc coś się powoli dzieje. Nie nagrywałem już całej reszty tych łat, bo nie wiem, czy ktoś to będzie chciał w ogóle oglądać.
Ale jednak każde nagranie zabiera trochę czasu. No cieknie mi z nosa ciurkiem, bo tu wszędzie jest kurz i pył, a ja jestem alergikiem. Więc no niestety. No i co? No i jak następne nagranie już jak doszlifuję to wszystko naprawdę do końca, przymierzę próg i będzie już gotowy do założenia. Pomaluję to. No i po pomalowaniu Wam pokażę, jak to wyszło. Takich rzeczy jak tutaj te zaspawane nacięcia nie szlifuję na równo, tego próg nie dotyka, po co mam to osłabiać? Wychodzę z założenia, że im mocniej zeszlifuję spaw, tym bardziej go osłabię, więc staram się szlifować tak na równo tylko te miejsca, które muszą być zeszlifowane, więc tak to pany wygląda. Roboty jest w chuj i powiem Wam szczerze, kurwa, nie rób ta tego w domu sami. Na razie. No to dalszy ciąg prac. Wzmocnienie progu wewnątrz zostało pomalowane epoksydem. Pędzelkiem, jak widać. No, dwuskładnikowy epoksyd naprawdę na taką bzdurę to szkoda czasu na mycie później pistoletu po tym. Więc tak zostało pomalowane jak jest. Wydaje mi się, że lepiej tak niż wcale. I teraz jeszcze mam taki plan, że przez te wszystkie otwory do środka wpuszczę troszkę tego środka do konserwacji profili zamkniętych. Kupiłem sobie coś takiego w sprayu. No nie mam takiego pistoletu do konserwacji, mam tylko dwa pistolety do malowania, do podkładu i do lakieru. No i tyle. No i dzisiaj powinien ten próg się na aucie znaleźć. Nie nagrywałem tego, ale wczoraj zrobiliśmy próbę. Poprosiłem kolegę o pomoc. Przyłożyliśmy próg, przytrzymując go po prostu mojego tam dociskała ręką mniej więcej, żeby w miarę siedział tak jak ma siedzieć. I założyliśmy na auto drzwi. No i drzwi się bez najmniejszego problemu otwierają, zamykają, czyli moja największa obawa, że ten próg gdzieś źle wspawam i to nie będzie się otwierać, zamykać. No jest chociaż tyle, że to działa. Co prawda sprawdziliśmy tylko przednie drzwi, no ale tylne drzwi w tym aucie nie będą nikomu potrzebne, więc w razie czego potraktuję je diaksem i spawarką. Tylne drzwi mają być po prostu jako element nadwozia, czyli mają być zamknięte na stałe. Nie mogę ich na razie zespawać, póki nie załatwię sobie jakoś tego wpisu w dowodzie, że auto jest zarejestrowane na dwie osoby i ma klatkę, której jeszcze nie ma też swoją drogą. Więc na razie ich zaspawać nie mogę, ale może docelowo te drzwi będą od wewnątrz posmarkane, żeby to już było nieotwieralne.
I zrobimy sobie dwudrzwiową Felicję. Taki kolejny mój głupi pomysł na kolejną głupią modyfikację. No i tyle. Auto czeka, dzień ucieka, więc kończę pierdolić i nagrywam. O, to muszę sobie jeszcze zeszlifować. Tutaj z tyłu była podobna sytuacja i jakoś mi się to udało wyprowadzić, chociaż jeszcze myślę, że w rogu sobie poprawię. No i tyle. Szykujemy się do spawania progu. Będę mało nagrywał na pewno, bo chcę to dzisiaj zrobić, a no jednak nagrywanie zawsze troszkę czasu też zabiera. A no niestety mam tak rozpierdolony każdy dzień, bez względu na to, czy jest to poniedziałek, czy wtorek, czy sobota, czy niedziela, że mam bardzo mało czasu na pracę przy samochodzie, no i dlatego to idzie tak opornie. Dobra pany, nie pierdolę, pokażę wam w następnym filmie, jak sobie próg przygotowałem, jak go spasowałem i będę spawać, a później wam pokażę, jak wygląda wspawany. Może mi się uda trochę jakiś tam spawów, jak już go sobie tak poheftam w paru miejscach, już będzie wszędzie ładnie dolegało, to może parę spawów nagram, pokażę, jak to sobie robię. A może się nie uda. Dobra, no więc czekajcie na następną część. W następnej części wszystko się pokaże. No to tak. Na ten epoksyd, który wam pokazywałem, wypsikałem to czymś takim. Nie będziemy może firmy reklamować. Do konserwacji profili zamkniętych karoserii. Powiem wam, że fajna sprawa, taki jakby wosk, nie wosk, czy inny natłuszczacz. Ale capi jak cholera, więc nie polecam w małych pomieszczeniach używać. No a tutaj moje hefty. Dlaczego tutaj jest tak paskudnie? Dlatego, że tutaj brakowało tak gdzieś odtąd dotąd blachy. Ja to wszystko ponadpawywałem tak jak umiałem. Zeszlifuję to. Ewentualne dziurki, które zostały, dospawam, zeszlifuję jeszcze raz. Próg jest tutaj wstawiony. Tutaj go trochę uciąłem, bo mi to zupełnie nie pasowało. Tutaj jeszcze jest nieruszany. No i tyle. Później go będę od dołu dociskał. Jak na razie jestem go w stanie normalnie ręką jakoś tam dogiąć do tej blachy. Poza tutaj jednym małym odcinkiem, gdzieś takiej długości, gdzie po prostu będę musiał podgiąć tą blachę od wewnątrz, bo mi troszkę za bardzo do środka uciekła. I jakoś to zrobię. Jakoś tak po kawałku modzę. No i próg pozabezpieczany, podoginany, jak tutaj widzicie. Już tutaj w rantach nie ma przerwy. Doginałem to po prostu w ten sposób, że brałem ten mój rozpieprzony młotek Na rant klepałem to młotkiem i jechałem po całej linii. Ten rant się odginał górny, więc go później od góry młotkiem dobijałem z powrotem. Jak widzicie, mamy otwory, przez które będziemy spawać. Większość otworów wyszła dobrze. Z 2 czy 3 są w złym miejscu na tylnym progu, ale to wam później pokażę. O, tutaj taka świeczka na komary, żeby mnie nie zżerały żywcem. Powiem wam, że nawet działa. No i tyle. No i spawamy. I tak po kawałeczku może dzisiaj ten próg już wstawię. Nie wiem, czy go da radę też dzisiaj od dołu pospawać, ale chciałbym, żeby był cały od góry przyspawany. No i tak to wygląda. No nie pokazywałem już tej konserwacji, bo to nie wydaje mi się, żeby był sens. Wiadomo, że jeszcze po zaspawaniu to na koniec będę przez te wszystkie otwory, które są tutaj, które są od wewnątrz, będę jeszcze tą konserwację wprowadzał. Jedną puszkę sobie używam po prostu ze zwykłym tym aerozolem, a do drugiej puszki mam też końcówkę taką z wężykiem. Będę tym wężykiem to konserwował. Tak samo to tutaj będzie pozalewane. No wszędzie, gdzie mi się uda, chcę ją zaleć od środka w tych zamkniętych profilach. Tak samo tutaj, że to wszystko po prostu było zrobione. Natomiast będę to zalewał po malowaniu, bo to się bardzo, bardzo niefajnie usuwa. No a tam, gdzie to zostanie, to jest taki jakby natłuszczacz. No to nie będzie to się dało tego pomalować i będzie bardzo duży problem, żeby to zmyć. Chyba że jest jakiś patent, czymś to się zmywa, ale żadne nitro, rozpuszczalnik epoksydowy nie chcę tego dobrze zmyć, bo zrobiłem sobie próbę na starych drzwiach. Na starych drzwiach testuję wszystko. Lakiery, gaśnice, BHP pełnym ryjem, dwie stare gaśnice samochodowe. Gdyby się coś zaczęło mi palić przy spawaniu, no to będę gasić, ale miejmy nadzieję, że nie. No i tyle. Nie pierdolę, spawam dalej. Postaram się dzisiaj Wam jeszcze pokazać cały ten wspawany próg. Pożyczyłem od sąsiada taki malutki kluczyk. Od ojca pożyczyłem taki średni, ten największy to mój. Mam tego morsa też od ojca. No i czterema kluczami jakoś się to staram robić. Dobra, nie zawracam Wam dupy. Trzymajcie się pany. Jak to będziecie oglądać, to zostawcie jakiegoś suba, czy łapkę w górę, czy w dół. Nic was to nie kosztuje. Albo napiszcie jakiś komentarz, a ja chociaż wiem, że komuś się chce to oglądać. Zaraz to tutaj jeszcze młotkiem przypierdolę, żeby ładniej doległo i będę to spawać. Dobra, na razie. No i tak to wygląda po wstępnym szlifowaniu.
W tych miejscach, gdzie mi się nie dospawało, jak na przykład tutaj, tutaj i w paru innych, trzeba to będzie po prostu jeszcze raz teraz smarknąć, przetopić tą dziurkę, żeby ją zalał, tak jak tutaj jest taka mała dziurka, żeby to wszystko tutaj, żeby to wszystko ładnie pozalewać, zaspawać, zeszlifować jeszcze raz już na idealnie gładko. Jest wstawiony. Tutaj już raczej nie będę nic poprawiać, bo tutaj uważam, że mi całkiem fajnie wyszło. Tutaj w niektórych miejscach to jeszcze popodspawuję, żeby to wzmocnić. Doszlifuję do końca. Tutaj w tym miejscu ciężko mi to będzie doszlifować tiaksem, więc podjadę do mojego mechanika i sobie od niego pożyczę po prostu na kompresor taką malutką szlifiereczkę pneumatyczną i tym to spróbuję doszlifować, chociaż trochę, o czym to wymaluję sobie epoksydem i nie wiem, na epoksyd sobie to przylecę jeszcze hammerite'em i na to pójdzie guma do spawów. W tych miejscach no to trzeba będzie niestety pomalować dobrze epoksydem, wyszlifować, pomalować epoksydem i zaszpachlować tutaj te miejsca, no bo też to nie chcę tak do zera szlifować, żeby to osłabić. To samo w tym miejscu. Tutaj mam nadzieję, że się obędzie w ogóle bez szlifowania. Wiadomo, nadmiar tego progu, tej listwy trzeba będzie uciąć. Nie wiem, dlaczego to jest zawsze większe, ale w tych samochodach, w których już robiłem, czy ktoś mi robił i widziałem, to zawsze też ta listwa była za wysoko. Może to jest, żeby to jakoś dopasować, nie mam pojęcia, nie jestem blacharzem. No ale w każdym razie pospawane. I najlepsze jest to, pany, że się trzyma jak cholera. Tukłem w to od wewnątrz młotkiem, ni cholery nigdzie nie puściło. I bardzo dobrze, tak ma być. Od dołu przy użyciu klucza albo żaby można to bez problemu dociągnąć. Nawet ręką idzie to jakoś dociągnąć, chociaż sprężynuje, trochę stawia opór. No ale wiadomo, że to się dociśnie, zacznie spawać, to już parę smarków i przestanie stawiać opór. Niestety jutro po południu ma padać, więc jest chujowo. Ale może to dzisiaj jeszcze coś zrobię. Chciałbym to jeszcze dzisiaj może uciąć, chociaż to nie jest priorytet, ale chciałbym to tutaj pospawać. Przy tym progu, przy tym słupku. A w tym słupku jest taki problem, że nie mogę wydubać stamtąd takiej pianki, nie pianki. To wygląda, jakby to było natryskowo położone. Takie wygłuszenie, więc gaśnice czekają pod ręką, gdyby się gdzieś to tam zapaliło. Miejmy nadzieję, że nie. Tfu, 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 odpukać w niemalowane. No prawda nie drewno, ale No i tyle. Powoli się robi. Dla wszystkich tych, którzy mi zamówili, że nie ma chuja, że to zrobię, że kurwa żadny ze mnie blacharz, że nie umiem spawać, że nie ma chuja, że to poskładam. No to jak widać chuj jest, da się. Wszystko się da zrobić samemu w domu, jeżeli się uprzesz. I tyle. Przy takim samochodzie to można nawet remont silnika zrobić. No dobra, no nie splanujesz głowicy szlifierką, ale... No ale... Rozbierzesz, złożysz bez problemu. I to też będziemy robić za jakiś czas. Ale najpierw blacharka, lakier, poskładać do kupy i ma jeździć. Pojeździ sobie trochę, będziemy się martwić silnikiem. Na razie nie jest tak źle, auto ma kompresję, auto ma nawet moc. No ale wiadomo, że jeżeli to ma być przygotowane pod jakiś tam amatorski motosport, no to musi wejść ostry wałek i tak dalej, więc cena wałka do niej to jest tysiak. Sam wałek to jest tysiak. Remont całego silnika, znaczy części, to jest następny tysiak. Więc są dwa tyśki. No a plus jakaś robocizna, ale z tego co wiem od mojego mechanika, który powiedział, że w razie czego mi pomoże, że ja po prostu przywiozę tam jemu głowicę i wszystkie inne elementy, on to zawiezie do jakiegoś warsztatu, z którym on ma umowę. I że to wcale nie będą duże pieniądze za planowanie, docieranie gniazd zaworowych i tak dalej. To wyszło na to, że to jakieś tam 2-3 stówy wyjdzie, no plus jakieś tam lepsze wino dla mojego mechanika. Czy tam bardziej dla jego żony może. Nieważne. No i tyle. Auto się robi. Jak widzicie, jeszcze się nie poddałem. No jakoś tak sobie po trochu działam, więc jeżeli kogoś interesują postępy, to bardzo proszę o suba, łapkę i tyle. Więc git malina, panowie, jest. Do zobaczenia. No i co? Próg praktycznie wspawany. Przynajmniej od góry. Tu moje piękne hefty. A teraz będziemy spawać od dołu. Już w sumie jest zaczęte. Spawanie od dołu, już wam to pokazuję. Tu jest jeszcze niedospawany, jak widać, bo to zostawiam na sam koniec. Może słusznie, może nie. A tutaj już są pierwsze smarki. No kurde mol, nie łapie ten telefon ostrości, nie wiem czemu. I tak to wygląda.
Jak to wygląda. I trzeba tak go będzie calutkiego pojechać do samego końca. Jest to zadanie na dzisiaj. No jak widzicie, niektóre spawy poprawiałem, inne są do poprawienia, jeszcze wszystko do oszlifowania na gotowo. I będziemy to malować niebawem. Aha, jak widzicie, tutaj odkształca mi się przy doginaniu, więc po dospawaniu sobie doklepuję tą dolną listwę młotkiem. I wygląda to całkiem spoko jak dla mnie. No i tyle. Auto się robi, więc z pozdrowieniami dla wszystkich, co mi mówili, że to się nie da, że to na pewno tego nie zrobię, hi, hi, ha, ha. To samo będzie z malowaniem. Może się nie da, ale jakoś zrobię. Dobra, to tyle na chwilę obecną. Pokażę wam, jak to będzie trochę większy kawałek wspawany.